Witam Was w takim odcinku, gdzie pokazuję moje rzeczy. I dzisiaj będzie to pomadka Baby Lips. Pomadka prezentuje się tak, jest to taki oto kolor, taki naprawdę ładny, bajeczny. A maluję dokładnie o tak. Też to bajecznie wygląda. I zobaczmy, schowajmy teraz, pokażę Ci teraz drugą rzecz. Zaraz zastopuję i zaraz do Was wracam. Następną, następną rzeczą jest Zniszcz ten dziennik. To fajna książka. Jest takie ostrzeżenie, można sobie, mo-, można sobie poczytać, co tutaj mówi ostrzeżenie nam. Różne strony. Jest wiele stron, może nagram serię. I naprawdę prezentuje się ślicznie na razie. Później jak go zniszczę, kurczę, odwrotnie go trzymam. Później jak go zniszczę, będzie naprawdę nieprzyjemny, więc oglądacie go ostatni raz. Dobra, nie jest. Już niestety będzie trzeba zepsuć dziennik. Mam nadzieję, że będą to odcinki. A na razie się z wami żegnam. I też mam nadzieję, że będę pokazywać więcej moich nowych rzeczy. Zegarek mówi tik-tak, tik-tak, tik-tak. Dobra, długo cisza. No i mam nadzieję, że będzie więcej tych odcinków. Naprawdę. Teraz wam jeszcze coś powiem. Cenię te pomadki Baby Lips. I naprawdę zachęcam do zakupu takiej pomadki. Raz na raz można sobie kupić porządną pomadkę. Albo cieszę się też z zakupu książki Zniszcz ten dziennik. Jest ona wspaniała. Boże, znowu ją źle trzymam. Co ja mam? Zniszcz. Zniszcz ten dziennik. Widzimy się w następnych filmikach. Dzięki i pa pa. Papatki. Elo gazelo, yo.